Przy ostatnich trzech kubeczkach pokażę Wam różnicę między nimi. To jest kubek stalowy. On się nie stłucze, także fajny jest na biwaki, przyczepić do plecaka gdzieś z tyłu. I on jest o tej samej pojemności co ten. Ten jest nasz coffee ceramiczny, dwieście pięćdziesiąt mililitrów, z zaokrąglonym dnem. Tutaj nadruk jest troszeczkę mniejszy niż na tym klasycznym, dlatego że tutaj na całej powierzchni możemy zrobić nadruk, a tutaj tylko do tego zgięcia mogę zrobić, dlatego te karteczki tak mocno dopasowuję, żeby mi nie wchodziły na ten, na to zagięcie. Więc te są w takiej samej pojemności. Tu mamy różne kolory. Ten jest najbardziej popularny, zaraz Wam pokażę, że góruje w Waszych zamówieniach. A ten jest kubek klasyczny, większy pojemnościowo po trzysta trzydzieści mililitrów, calutki płaski, więc dlatego ten nadruk jest praktycznie od, od krawędzi do krawędzi. Będę za chwileczkę robiła ostatni nadruk, to akurat nie z pieskiem, ale dla jakiejś pielęgniarki będzie prezent. Także robię ostatnie trzy kubeczki i lecimy wygrzewać. Odejdziemy zobaczyć, ile kubków przez ten cały czas um, okleiłam. Troszkę tu ich jest. Coffee beżowe królują zdecydowanie. Są też dwa różowe klasyczne, cztery takie standardowe białe, dwa kubki termiczne, jeden granatowy się też Kosmo trafił, bardzo ładny będzie, z kolekcją Kosmo wygląda naprawdę rewelacyjnie. No i te metalowe. Tutaj jest z nadrukiem różowym, a tu będzie na białym kubeczku. Zaraz będziemy wygrzewać w tych praskach. Gorący kubek, z gorącego kubka ściągam nadruk. Przydają się troszeczkę dłuższe paznokcie. I teraz chłodzę go w wodzie. A te, które już wystygły w wodzie, mogę wycierać. Pięknie wyszedł. Westik z kolekcji Kosmo. Jak już go wytrę, mogę go pakować i wysyłać do Was. Proszę bardzo.
Ok, to zabieramy się do pakowania pierwszego kubka, tym razem niebieskowego, tylko zaczynam od tych z naszej kategorii na inne okazje. Ten akurat kubeczek jest z okazji tego, że babcia, że mama zostanie babcią.